Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zwołał 12, dał im moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami i władzę leczenia chorób. I wysłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Mówił do nich: nie bierzcie nic na drogę, ani laski, ani torby podróżnej, ani chleba, ani pieniędzy. Nie miejcie też po dwie suknie. Gdy do jakiego domu wejdziecie, tam pozostańcie i stamtąd będziecie wychodzić. Jeśli was gdzie nie przyjmą, wyjdźcie z tego miasta i strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo przeciw nim. Wyszli więc i chodzili po wsiach, głosząc Ewangelię i uzdrawiając wszędzie. Boże, zaczynam nowy dzień w Twoje imię. Z taką piękną Ewangelią, gdzie słyszę, że Ty mnie posyłasz w imię Jezusa Chrystusa, abym szedł w ten dzień z dobrą nowiną. Ewangelia to dobra nowina. Mam zanieść prawdę o tym, że Twoje Królestwo Boże jest na wyciągnięcie ręki. Że Ty, Jezu, jesteś Królestwem. Tam, gdzie Ty jesteś, tam możemy żyć w atmosferze, w kulturze Królestwa, doświadczać głębokiego pokoju, radości, umocnienia, ale także chcesz, byśmy chodzili w wolności. Twoim pragnieniem jest, byśmy byli zdrowi. Twoim pragnieniem jest, aby wszelkie złe duchy były gromione w imię Jezusa Chrystusa. Ty mówisz: idźcie, nie biorąc nic ze sobą. Zaufajcie mi do końca. Tak często boję się zaufać, że nie dam sobie rady. Może demony i zło próbuje mnie przerazić. Jesteś za słaby, nie poradzisz sobie. Dawne grzechy cię przygniotą, życie cię zmiażdży. Może wyzwania, które są przed tobą, będą za wielkie. A Bóg mówi: nie bój się. Pójdziesz tam w mojej mocy. Dzisiaj, w ten nowy dzień, do nowych zajęć. Mówi: nie bierzcie nic na drogę, bo nic nie potrzebujecie, tylko mnie, żebyście mnie nie zgubili w dzisiejszym dniu.
A uczniowie chodzili i głosili Ewangelię. Apostołowie idą jeszcze przed zmartwychwstaniem, przed zesłaniem Ducha Świętego. Chociaż są mocno wyposażeni, to słabiej ode mnie. Bo przecież ja dzisiaj uświadamiam sobie, że jestem pełen Ducha Świętego, że Bóg we mnie mieszka od chrztu, od bierzmowania. Mieszka we mnie Duch Święty. Ten, który Jezusa wskrzesił z martwych, jest teraz w moim sercu. Pomyśl o tym, że miłość Boga jest w tobie rozlana przez Ducha Świętego. Więc nie bój się tego dnia. Nie bój się zanieść innym dzisiaj nadziei, bo ta misja nie zależy od ciebie. Ty jesteś kanałem łaski, kanałem miłosierdzia Bożego. Ważne, żebyś poszedł. Tyle zależy od ciebie. Bym poszedł, położył ręce, ogłaszał wolność. Bym każdym krokiem, Panie, dzisiaj ogłaszał, że tam, gdzie jestem, to jest ziemia Boga. To jest miejsce, które należy do Ciebie. Otrzymaliśmy moc, która jest odpowiednia do naszych zadań. Nie bój się, wystarczy Ci mojej łaski. Moc w słabości się doskonali. Panie, tak często nie wierzę w posiadaną moc. Oczekuję jakichś wielkich mocy od Ciebie, a Ty przecież mi dałeś wszystko, co potrzebuję. Ty ich wyposażyłeś i posłałeś. Ty mówisz, dałem Ci moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami i władzę leczenia chorób. Zapraszasz mnie dzisiaj do ufności, bym się nie lękał, bym nie patrzył w ciemność, bym nie patrzył w słabość, bym nie patrzył w chorobę, ale popatrzył teraz w Twoją moc. Wyobraź sobie teraz, że patrzysz w oczy Jezusa, że On teraz jest zapatrzony w Ciebie, bo to jest prawda. I ja chcę za Ciebie się modlić. Jezu, Ty znasz historię tego człowieka, który słucha teraz tych słów. Znasz jego zranienia, znasz jej niemoc, znasz lęki. Proszę Cię, Jezu, połóż swoje dłonie na tym człowieku, który teraz słucha tych słów. Dotknij jego serca. I ja ogłaszam moc uzdrowienia w imieniu Jezusa Chrystusa. Ogłaszam wolność od wszelkiej choroby. Każda chora komórka w Twoim ciele niech będzie uzdrowiona mocą Jezusa. I choć modlimy się na odległość, i choć modlimy się w innym czasie, niezależnie od tego, kiedy słuchasz tych słów, Bóg jest z Tobą teraz. To jest Jego dziś. To jest dzień zbawienia Twojego serca. Uwierz, że On kładzie na Tobie swoją dłoń i mówi: bądź wolny od swojej dolegliwości.
Ojcze, dziękuję Ci, że czynisz wielkie rzeczy w tej osobie, za którą się modlę. Ogłaszam też wolność. W imię Jezusa Chrystusa rozkazuję, aby wszelkie zło ustępowało. Rozkazuję, aby odchodził duch egoizmu, duch nienawiści, rozpusty, niezgody, wszelkie nieczyste duchy. Rozkazuję, ustąpcie z tego miejsca, z tego serca. I w imię Jezusa Chrystusa niszczę warownię złego ducha zbudowane już na sercu. Tam, gdzie ten niepokój, lęk już się tak zadomowił, że myślisz, że już taki i taka jesteś. Ogłaszam nad Tobą wolność i pokój w imię Jezusa Chrystusa. Niech On Cię napełni błogosławieństwem. Ten, który dzisiaj czyni z Ciebie nowe. I błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję, że ze mną dzisiaj jesteś, że razem wysłuchaliśmy Ewangelii i że mogliśmy się pomodlić. Jeśli ta modlitwa przynosi Tobie pokój, jeśli czujesz, że uwalnia Twoje serce, zostaw informację w komentarzu. Daj kciuka w górę, wtedy zasięgi tego materiału będą większe, dotrze do innych osób. A może wiesz, że akurat tego dzisiejszego rozważania ktoś powinien posłuchać. Wyślij. To będzie Twoje posłanie. Idźcie i głoście królestwo, uzdrawiajcie chorych. Dziękuję, że jesteście. Pięknego dnia. Do jutra.